Uczestników na kanale, to witamy bardzo serdecznie i oraz prosimy Aspekta o wylosowanie pierwszego gracza.
Jej, rozpoczynam pierwszą piękną ceremonię.
Rozpoczynam ceremonię i Aspekt losuje i pierwszym zawodnikiem, który dołączy do grupy A, jest Trixpex.
Uuu, Trixpex. Trixpex. Gratulujemy, gratulujemy użytkownikowi.
Zatem i Trixpex jest tym, który trafia do grupy A. Jest to półfinalista poprzednich zawodów, ale bardzo dobry zawodnik, cały czas rozwijający się. I teraz szybkie przełączenie na mój ekran i losujemy, kto dołączy jako pierwszy do grupy B.
Już, już, już.
Już, już, już.
Proszę bardzo, losowanie. Van Racker, witamy w grupie B. Halo, halo, słychać mnie? Z całego serca chciałbym podziękować dostawcom internetu za bardzo klimatyczne przerwanie streama.
Wiadomo, bo
W każdym razie wylosowanym zawodnikiem do grupy B jest Van Racker.
No, Van Racker.
Także dołączamy Van Rackera do grupy B. Poprzednim razem Van Racker grał w grupie A, która okazała się być trudniejszą grupą. Van Racker to też jest zawodnik rozwijający się, ale to, co grindował do tych mistrzostw, to mam nadzieję, że znajdzie potwierdzenie u tego zawodnika.
Nie znajdzie.
No to teraz szybkie przełączenie na stream Aspekta i losujemy zawodnika, który dołączy do grupy A razem z Trixpexem.
<clears throat> Tereja.
No, będzie to Hubercik.
Będzie to Aizel.
A, jednak Aizel.
Będzie to jednak Aizel. Witamy Aizela, witamy naszego debiutanta w naszym turnieju. Życzymy oczywiście powodzenia. To teraz szybkie przełączenie na mój ekran. I teraz bardzo proszę, żeby nie było żadnych problemów technicznych w trakcie, kiedy będę losował. 9 zawodników dalej czeka na swój przydział.
Myślałem, że wyjebało.
Ale losuje się, jest
Nie, ale jest, ale jest, ale jest, ale jest.
Firesoul.
Firesoul, witamy w grupie
Ja, ale dostawca internetu.
Jakby co na dowód, ja wszystko to nagrywam.
Na policję podaj tych twoich dostawców internetu.
Nie, spokojnie, mi się wydaje, że mam nadzieję, że obędzie się tutaj bez afer. Szybkie przełączenie na ekran do Aspekta i losujemy trzeciego zawodnika do grupy A.
<clears throat>
Wow, jest to Kwero!
Ale seksiak.
Niesamowite.
Kwero, witamy.
Brawo, gratulujemy.
Witamy Kwero w grupie A.
Gratulujemy.
To już mogę iść?
Ściskamy kciuki.
Nie.
Jeśli chcesz, ale ja tutaj.
Zobacz twoich przeciwników do końca.
Dobra. Wszyscy są i losujemy trzecią osobę, która dołączy do grupy B.
Nie ładnie tak Hankowi przerywać, to się byś się wstydziła.
Hanka największym przeciwnikiem jest jego internet.
Bacisław.
Baci!
Baczy, ja pierdolę.
Van Racker Baci, to będzie pojedynek.
Jakbym dokładnie z nim w grupie, to dwie punkty.
Van Racker Baci, witamy Baciego w grupie A. Baci zagra razem z Firesoulem. Firesoul, twoje marzenie się spełniło.
Pik.
Żan chyba gratuluje samemu sobie.
Tak.
Jeszcze raz ktoś któryś puści.
Dobra. No i teraz przełączenie szybkie.
Oj.
Czekajmy jeszcze chwilę tutaj, żeby wszyscy mogli na Aspekta przełączyć POV.
Jestem.
I losujemy czwartego rywala do grupy A.
Dobrze, losujemy, losujemy.
A jest nim
Jerzykowna.
Jerzykowna.
Językowna.
Jerzykowna.
Mocny przeciwnik.
Tak, nasze tutaj zawodnik, którego poznałem przy okazji naszej epickiej batalii o wyjście z grupy A. I teraz też zagra w grupie A. To jest podsumowanie. Mecz. I teraz będzie losowanie, teraz będzie ciekawie, będzie losowanie, kto zagra mecz otwarcia z Bacim.
Zobaczmy.
A został nam Aspekt, Dźwig, Hank, Kekiot, Shin
Jezu, błagam, żebym to ja był.
i Meszek.
Nie, ja chcę.
Losowanie, uwaga, POV już włączone i losujemy czwartego rywala w grupie B.
Ja chcę z Bacim grać. No odpalaj.
Jest nim
Proszę się tak nie wyrażać. O, Kekiot.
Kekiot.
O! Meszek!
O!
Meszek zagra, Meszek zwany Kasią zagra z Baci mecz otwarcia.
Nie, tak blisko, tak daleko.
Tak blisko, a jednak tak daleko. I tutaj przesuwamy się na POV Aspekta.
Problem jest taki, że zostaliśmy dobrzy.
Sześć zawodników na tarczy. Uwaga, piątym rywalem w grupie A jest Vincible.
Invincible.
Invincible.
Kuźwa, jak wy to losujecie, że patrzę na stream, nikt nie losuje, patrzę na drugi, nikt nie losuje.
Słuchaj,
Bo jesteś po prostu upośledzona. Nie wiem. Ja reszta to jest na to.
Mówi, kto losuje.
Kino, dobra.
Było słychać, jak mówił.
Dobra, Vincible trafia do grupy A i Vincible znowu zagra z Trixpexem w grupie. Jak się czujecie, panowie?
Ale tym razem Golden Defense tam jest teraz. Cała trójka.
O kurwa.
Vincible zagra z Aizelem mecz otwarcia w turnieju.
O kurwa, to żem trafił przeciwnika na start.
Pięć graczy na tarczy jest jeszcze niewylosowany. Aspekt jest jeszcze niewylosowany. Kekiot jest jeszcze niewylosowany. Shin. Ja jestem jeszcze niewylosowany. I piąty rywal do grupy B to będzie
Wiadomo
Znaczy Aspekt, ja do ciebie nic nie mam, ale...
Dźwig.
Ej, jak to za nim gra?
No jestem.
Witamy ciebie w grupie B.
To dobrze, to dobrze.
Reprezentant Bydgoszczy, który zmierzy się z Fire Soulem w meczu otwarcia.
No.
O, to będzie masywny pojedynek.
Ty, Trixpex, ja ci powodzenia życzę.
Dobra. Dobra, dawaj, losuj. Szósty rywal w grupie A.
Czekaj, aha, no to teraz.
Bo ci zostali tacy przeciwnicy, że...
Jest nim
No gdzie wy to losujecie?
A kurczę.
Hank.
Kobieta, nie?
Fauna.
Kobieta, kobieta.
Ja P. Diddy.
Trixpex, gramy ze sobą mecz otwarcia.
Na to wygląda.
Trixpex, nie obskocz w celu, proszę.
Także jeśli chodzi o grupę A, to poznaliśmy, kto zagra w pierwszej kolejce.
Sale będzie.
Trixpex versus Hank, czyli ja, Aizel versus Vincible i Kwero versus Jerzykowna. Aspekt, Kekiot i Shin. Oto kto zagra w grupie B z Van Rakerem, z Firesoulem, z Bacim, z Meszkiem i z Dźwigiem.
Wyższego mnie gruba. O.
Uwaga. Start.
Hanka losujemy.
<clears throat>
On mówcie mi właśnie, mówcie mi, u kogo losujecie, rel.
Pixie patrz uważnie.
<laughs> No patrzę, patrzę, widzę, widzę.
Pixie, patrz uważnie.
Shin.
Specjalnie powiedziałem, bo wiedziałem, że nie ogarnie.
Shin gay.
No i zobaczymy,
Aspekt i Kekiot zostali.
czy będziemy mieli w grupie Aspekt Hank, czy będziemy mieli w grupie Hank Kekiot. Teraz się wszystko rozstrzygnie.
To ja chyba wolę z Hankiem grać, wiecie?
Ostatnie losowanie.
Wow.
A tym graczem będzie
Wow, ale emocje. I jest to Kekio!
Kekiot.
Dobrze, dobrze.
Kekiot.
Nie wiecie, to może tu być jeszcze aspekt. Jednak Kekiot.
Kekiot trafia do grupy A i
I ma depresję chyba, wiesz? Tak mi się wydaje lekko.
Kurwa mać.
Kekiot będzie pauzował w pierwszej kolejce.
Kto wypadnie? O kurwa, aspekt.
Kekiot zagra swój pierwszy mecz ze mną na tym turnieju.
Panowie?
W drugiej kolejce.
O, brak aspekta.
Druga kolejka Hank Kekiot. Pierwszy mecz będzie Trixpex.
Panowie, nagrobek przygotujcie.
Dobrze.
No to powodzenia.
Pierdziele.
A więc przypomnienie grup. W grupie A zagrają Trixpex, Aizel, Kwero, Jezykowna, Vincible, Hank i Kekiot. A w grupie B zagrają Van Raker, Firesoul, Baci, Meszek, Dźwig, Hub, Shin oraz Aspekt. Szczegóły odnośnie meczów, jak będą się układały, to ja wam przekażę na organizacji, na Szachy Turniej Event.
Dzisiaj losujemy Trixie, nie szukaj.
Dziękuję bardzo serdecznie za frekwencję, jak i za uwagę wszystkim 11, znaczy ja jestem tym 11, ale 10 osobom, którzy się pojawili. Życzę wam powodzenia i bawcie się dobrze.
Jupi.